Cześć, jest Łuki, a to jest piąty odcinek z gry Minecraft Dolina. Dzisiaj zajmiemy się robieniem maszynki do żelaza, czyli trzeba przyprowadzić wieśniaków, zombiaka w nocy, wybudować oczywiście ten cały obszar, tą maszynkę, tam gdzie się będą golemy respić i tam gdzie będzie zombiak straszył wieśniaków. I trochę z tym roboty będzie, bo od wioski trochę odległości mam. Mógłbym to zostawić i nie robić tej maszynki, ale więcej czasu poświęcę wtedy na kopanie, a żeby ten cały proces przyspieszyć z projektami, które mam zaplanowane w tej serii, to najlepiej, żeby maszynka od produkcji żelaza mi w tym pomogła. Więc no, budowanie oraz eksplorowanie jaskiń zostawiamy na kolejne odcinki, a w tym odcinku zajmujemy się budowaniem, stworzeniem maszynki, no po prostu żelaza, aby mieć ten większy zapas. Będę miał set narzędzia i będę mógł sobie na więcej pozwolić, jeśli chodzi o podróżowanie na torach. Dobra, nie przeciągamy, tylko ruszamy. Zapraszam. Widzowie, co jest lepsze? Muzyka minecraftowa czy muzyka podłożona podczas montażu? Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale każda muzyka jest tak pół na pół, powiedzmy. 50% spoko z Minecrafta i też taka spoko jest, którą podkładam podczas montażu. Górnik, jaskiniowiec, Łuki się z wami wita w tym piątym odcinku. Tak, jestem w jaskini. A po co? Pokopać i po jakieś materiały. I ogólnie trochę się pozmieniało od czwartego odcinka, bo miałem live'a odpalone. Ale niestety za późna moja reakcja była na tego live'a i po prostu robiłem porządek. I niektóre live'y usunąłem i niechcący miałem zaznaczony zapis live'a, który odbył się dość niedawno. I tych zmian, co robiłem na live'ie, niestety już nie zobaczycie, ale mogę wam z grubsza opowiedzieć, co się tam działo. Tutaj właśnie chciałem przyjść, aby diaksy 4, chyba tak. Ustawić sobie znacznik, że tutaj są diaksy. Nie będę ich wydobywał, bo nie mam kilofa.
I ogólnie tak pomyślałem sobie, że trochę przystopuję z kopaniem i budowaniem i skupię się ogólnie na farmach. Tylko wiecie co, ja bym sobie najpierw z tej kopalni ogólnie wyszedł, bo ja się znowu chyba pogubiłem. A pokusiło mnie to, że przyszedłem tutaj po diaksy i ogólnie po materiały. Ale nie mam potrzeby kopać tych diaksów, dopóki nie mam kilofa fortunki ze szczęściem. I ogólnie jaki jest mój plan na dalszy rozwój tej serii? Ogólnie o tym chyba mówiłem. Kurka, lipa będzie trochę. Jak ja się mam... Aha, tutaj chyba było to wyjście. Dobra, to nie było tematu. A czy ja tutaj to skoczę? Oczywiście. Nie chcę tutaj też robić za bardzo template'a. Chciałbym z wami trochę poplotkować, pogadać. I dzisiaj mam takie plany, bo przed nagrywaniem tego odcinka sobie tak kombinowałem, co będzie lepiej, co będzie lepsze ogólnie. Kopać jak kret i robić template'y, budować, trochę zanucać, czy iść całkiem w inną stronę. Czyli po prostu to nie było tu, czy tam? Kurczę, ja już nie pamiętam, gdzie ja byłem, a gdzie ja nie byłem. Ojeju, naprawdę będę teraz szukał jak głupi. Plan, słuchajcie widzowie, jest taki, żeby po prostu... Nie no, jest za duży poziom, abym ja się do góry kopał. Kurde, no, Łuki, jaki jest w końcu ten plan? Plan jest taki, aby zrobić maszynkę do produkcji żelaza. Jestem bardzo blisko osiągnięcia tego celu oraz po tym wybrać się do Netheru. No i ogólnie iść w stronę tego, aby mieć lepsze enchanty. Tak mówię o enchantach, a jeszcze nie mam w ogóle stołu do enchantu. Nie no, ja po prostu jestem świetny w mówieniu, nie? No po prostu magia. Ogólnie miałbym lepsze itemy, ale niestety spadłem do lawy z wysokości 60 kratek chyba jakoś tak. I niestety większość ekwipunku straciłem, z czego nie jestem zadowolony ani trochę. Bo szkoda tych itemek.
Tu się chyba nic nie pozmieniało przy tej budowie. Będę musiał w końcu tu to równać. I chyba to zrobię na live'ie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na tą chwilę obecną idę po prostu spać. I nie będę tutaj, słuchajcie, robił żadnego template'a, bo ja mam tutaj mniej więcej już plany, jak to będzie wyglądało. Wszystkie tory zabieram, nie bez powodu oczywiście. Dobra, i pytanie. A jak ja bym to zrobił inaczej? To nie działa? Kurka. Pamiętam, że chyba się jakoś rozdzielało te wagoniki. Nie pamiętam. Ale cóż, nie będzie. Zrobię jeden wagonik. A może i nawet dwa wagoniki, czy tam dwie? Dwie wagony? Ciągle mam z tym problem, aby to wymówić. Ciągle. Ja się chyba tego nigdy nie nauczę. A mam 27 lat. Masakra. Dobra, mam dwa wagoniki. Patyki jeszcze bym potrzebował. Tylko że właśnie ja mam część itemów tutaj, a część itemów tam na górze. Krowy bym musiał ogarnąć, ale to ma czas, bo ja bym chciał z wami połowić te tory. Daj mi patyk, aby zrobić dźwignię. Okej. Idziemy połowić teraz te tory. W którym miejscu? Ja ten tunel ogólnie kopałem na live'ie. Tego wam chyba nie pokazywałem. Nie no, skąd? Nie było tego na odcinku. Tutaj kopałem ten tunel i tutaj postawię teraz te tory, będę je stawiał do samego końca i przetransportuję sobie wieśniaki tymi torami, aby szybciej było, ale zanim je przetransportuję, zbuduję tam po prostu ten obiekt, maszynkę do robienia żelaza. I to jest właśnie chyba ten moment, który wam przyspieszę po prostu budowę tych torów, czyli wykładanie i budowę tej maszynki tam, gdzie będzie się produkowało żelazo.
Ale będzie to upierdliwe. Ja też nie chcę im zrobić krzywdy. Ale no kurde. Ja chcę tylko, żeby on... No kurczę. Ale zobaczcie, jakie to będzie wkurzające, nie? O, ruszył się. Szybko, zablokować mu. I do wagonika. Do wagonika, tu. Ja cię kręcę. Wiem, że tak idzie zrobić. Do wagonika, won, wypadł. I będę czekał jak na zmiłowanie, na cud. Pół sukcesu, pierwszego wieśniaka już mam. O to chodziło. Ja nie mam więcej torów? No dobra, to trzeba sobie jakoś radzić w takiej trudnej sytuacji, nie? No jetrześ, kurde. O, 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 o. Super, bingo, jedzie. O to chodziło. W końcu. No i to teraz co? Będę przestawiał tory, zdejmował i nakładał, aby po prostu go tam wypchnąć. Innego tutaj wyjścia póki co nie widzimy.
Ale to się powoli da. Życzcie mi powodzenia.
Like it when you close all the curtains, taking out the trash and the burdens. We got all the time, ain't no worries. Oh, yeah. Oh, I like it with you in it. You make me take a little look. Can we finish it? And then get busy getting back into the thick of it, yeah. Take a second, breathe it in. Now out again. I'm still understanding just how you do the magic when you look at me. No, and I'm sailing inside your sea. Oh, and just like when we said I do, and it's only you who could do like that. It's only you who could do like. I like it with you. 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 We ain't got no plans. You. I like it with you. I like it with you.
Wszystko teraz jest dobrze, bo mamy już dwóch. To bym chciał pozbierać. I zobaczymy, czy to uda mi się zrobić. Powinno. Tak jest. Zero reakcji z ich strony. Jeszcze jeden wieśniak by się przydał, nie? Bo chyba trójkę trzeba. Ale ja ogólnie tutaj zostawię tylko dwójkę, jak na razie. No i teraz zajmę się tym. Tą pułapką dla golemów. Dobra, i teraz ostatni etap tej maszynki. Szukamy zombiaka. Czemu ja zabrałem pochodnie takie? Ja chciałem takie. Teraz pytanie, kiedy się zrespi jakikolwiek zombiak? Ten zombiak sam może przejść do tego miejsca, no po prostu sam. No ale w razie W, ja go przeciągnę... Wow, ładny piorun. Ja go przeciągnę do tego miejsca, do torów i go tam przeciągnę po prostu torami. I zobaczymy, jak to ogólnie będzie działać. Tylko niech się najpierw zrespi nasz kolega. Ja też nie mam jedzenia, ja się wrócę w ogóle po jedzenie. No, zobaczymy, jak to wszystko będzie grało swoją rolę. Może teraz po prostu zrespi się za niedługo, za kilka minut. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wszystko grało. Tutaj mam jedzenie jakieś. Może być nawet jabłko. Spoko. O kurde! To piorun nawet tak walnie w drzewa, no to Ja pikole, nie wiedziałem o tym. Ryzyko takie, że też może mnie walnąć, nie? Kurde, stresujące. No nie powiem. Dobra, idziemy w ciemnicę. Zobaczymy, bo jest noc. Jest szansa na zombiaka. Ja się trochę boję ogólnie, że mnie piorun palnie i podskoczę. Ale teraz zobaczcie na to, zwróćcie sobie na to uwagę. Chodzę po lesie. No, szkielet się zrespił, okej, ale ja szkieleta nie chcę. Najgorzej jak właśnie tylko szkielety się będą respić, ale na niego możemy napolować, zapolować. Okej, nie było aż tak źle. Zróbmy tak. I zróbmy sobie lina. Sadzonkę, po tego mam pełno. Tu też zostało podpalone. Nie, to jest moja pochodnia. O kurczę. No ale te pioruny są naprawdę fajne. Tylko, wow. Jest szansa na jakiś trop od strony szkieleta? No, może by była szansa. No, trochę sobie by po ekspie przynajmniej. I mamy tutaj wymarzonego, naszego wypragnionego zombiaczka. Tylko najpierw muszę się tylko pana Stefana pozbyć, bo będzie tylko przeszkadzał. Dobra, chodź. Zombie. Może się uda. Ta burza tutaj mnie nie cieszy w ogóle, bo ona może w tych wieśniaków uderzyć. Może nie. O, jest, udało się. Jak się udało, to jest taki plus. Teraz tylko przyblokować mu niektóre drogi, aby on sam wszedł na te tory. To jest do zrobienia. Albo ciebie przygarnę tutaj. Chodź. Oj. Nie wiem, czy to się uda. Bo też nie chcę, żeby on wlazł tam do góry. Ewentualnie zrobię to tak. Ogrodzę ich, aby oni nie dostali czasem... O Bożeż! Sam siebie wpakowałem w pułapkę. Nieźle, pewnie wszystko straciłem, co? Kurka wodna. Ile metrów? Co to jest? Co to jest? Od kiedy coś takiego jest w Minecrafcie?
Ja pierdzielę! Stresujący i to wciul. Zdążę jeszcze. Chyba, nie wiem. Serio? Musiałem tak daleko biegnąć? Dobra, biegnę tam. Okej, cud, udało się. Jak on tam dojedzie na spokojnie, to jestem w domu. To działa. Udało się, to działa, widzowie. Jest. Wieśniaki się boją. Dobra, ciebie się mogę pozbyć. Dobra, ciebie też. Dobra, jest git. Nie podoba mi się, że... Kurczę. Zrobiłbym to tak teraz. Bo muszę trochę gwałtownie działać. Okej. Tak być nie może. To mogę na pewno rozwalić. Bo to mi chyba nie będzie już potrzebne. Ja pierdzielę! Jezus! Weź mnie nie strasz, chłopie! Kuźwa! Stres. Nic więcej. Serio, nie mam teraz... Aj, ja pikole. Coś mi tam wpadło? Tak, moje itemy się wyratowały. Dobra, mam szansę to wyratować. Zrobię to tak, żeby... Okej, o to chodziło. Żeby po prostu jak słońce wyświeci, to żeby zombiaka nie spaliło. I to będzie git. Weź mi, usuń tą śmierć. Kuźwa, najgorzej, że ta śmierć musiała się pojawić tutaj. Zrób mi łódkę. Dobra, mamy to. Działa. Super, że to działa. Teraz tak. Może nie spali go, co? Nie powinno. Inaczej zrobię. Czemu to tak nie działa? A zróbmy to jeszcze inaczej. Tak.
Ojejku. To jest i tak dobrze, że oni się boją, ale on powinien na nich tam ryć. Czemu to nie działa? O, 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 o! Sukces! Nie bij mnie! No co, czupek, no. Będzie mnie bił jeszcze. Dobra, chyba działa. Ale ile stresu mnie to kosztowało. Mam nadzieję, że ta farma będzie naprawdę wydajna. Git, to działa, to działa. Teraz jeszcze na górę wejść i to zniszczyć. Zobaczymy teraz, kiedy zrespi się pierwszy golem. Mamy, widzowie, mamy farmę. Wieśniaków przyprowadziłem i też zombiaka przeprowadziłem. Udało się. Teraz tylko czekać. Nope. Nope. Nie. Nope, nope, nope. Na pewno nie. Na to sobie nie pozwolę już. Żeby drugi raz była wtopa. No co mogę powiedzieć? No jest okej chyba, nie? Udało się, widzowie, no udało się, no. Jest git. To ja już mogę rozwalić, także... No nie do końca rozwalić, bo jeszcze jeden wieśniak jest potrzebny, no. Ale to mogę rozwalić tutaj, gdzie trzymałem zombiaka, a resztę to jeszcze trzeba poczekać. Muszę przetransportować jeszcze jednego wieśniaka. No ale to jest git, bo teraz jak będę budował dalej tutaj te zagroty, no to golemy będą się respić i się zabijać i żelazo będę miał. Chociaż nawet jak żelazo będę miał od tych golemów, no to nie oznacza, że nie będę chodził na wyprawy, bo będę wychodził na wyprawy. No i jest okej, nie? Co tutaj dużo mówić. Zobaczymy, kiedy pierwszy golem się pojawi. A to potrzeba czasu. Dwóch wieśniaków jest, zombie jest, farma powinna działać. Tu się zrespi ładnie i gitara. Super sprawa, ja się z tego cieszę. Teraz tylko przygotować się, ogarnąć sobie ekwipunek i będzie ok. Jeżeli ja, no tego trzeciego wieśniaka ja też tutaj zabiorę, ale tak już kombinuję, żeby tutaj tuż obok Tu obok, albo kurczę, no nie wiem, albo nad tym zrobić drugą farmę, nie? Gdzieś tak wyżej, nie? I będzie razy dwa farma, ale nie wiem, to jest pomysł na kolejny odcinek. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, no to finał jest taki.
Maszynka do żelaza zrobiona. Teraz tylko czekać na produkcję, aż golemy zaczną produkować to żelazo. Widzimy się w szóstym odcinku z gry Minecraft Dolina Single. Jeśli materiał się Wam spodobał, zostawcie kciuka w górę. Wielkie dzięki. Do usłyszenia.